Na koniec tego cyklu kazań o tym, co najważniejsze, czyli o miłości. Chociaż w zasadzie to w każdej nauce, którą Kościół głosi, ostatecznie właśnie o miłość chodzi, a w każdym razie powinno chodzić o miłość. Pośrednio czy bezpośrednio, ale zawsze realnie o to musi chodzić. Pamiętacie może, drodzy moi, takie znamienne słowa świętego Pawła, to jest drugi list do Koryntian. Pisze Paweł: miłość Chrystusa przynagla nas. Spójrzmy na krzyż. To nie jest na krzyżu, nie wisi jakaś tam miłość. Krzyż nie reprezentuje jakiejś tam miłości. To nie jest miłość, która by się gdzieś zatrzymywała, mówiła dość, już wystarczy. To nie jest też miłość, która by szła na jakieś kompromisy. To jest miłość najbardziej radykalna, wszechogarniająca. Miłość totalna. Jeżeli ona nas nie pociągnie, nie zafascynuje, to co mogłoby nas zafascynować, pociągnąć? Co mogłoby mieć taką moc, jak nie krzyż, jak nie Chrystus, który zamanifestował swoją miłość w tak niepojęty sposób? Sam w sobie krzyż jest czymś wybitnie nieoczywistym. Pomyślmy o tym, ty o tym pomyśl. Gdyby krzyż wydarzył się dzisiaj, ale na krzyżu nie wisiał Chrystus, ale wisiał ktoś, kogo kochasz, ktoś ci najbliższy, mąż, żona, ojciec, matka, dziecko, przyjaciel. I gdybyś wiedział, że ta osoba cierpi straszne męki właśnie po to, żeby cię uchronić przed jakąś krzywdą i że ta osoba dobrowolnie to wybrała z miłości do ciebie, to kogo z nas nie poruszyłby taki widok, taki fakt, takie wydarzenie? No, to by było coś przeszywającego, coś rozrywającego serca. Z widokiem Chrystusa na krzyżu jest chyba inaczej. Do tego widoku jakoś się przyzwyczailiśmy. Ale niech nas Wielki Tydzień, a zwłaszcza Wielki Piątek wyrywa, wybudza z tego letargu. Bo miłość Chrystusa, ona nas przynagla. Przynagla nas do miłości bliźniego. I to znowu nie byle jakiej miłości. Mówi wszak nasz Pan w wieczerniku: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem.
Bardzo, bardzo wysoko stawia poprzeczkę, bo przecież kochać tak, jak On kocha, to jest coś znacznie, znacznie większego, aniżeli po prostu kochać bliźniego jak siebie samego. Choć przecież zwykle i do tego ostatniego przykazania nie dorastamy. Mówi Chrystus, kochajcie tak jak ja. To co znaczą te słowa, to staje się dla nas bardziej jasne, gdy wisi nasz Pan na krzyżu. Mówi, kochajcie tak jak ja, kochajcie tak bardzo, że z miłości gotowi będziecie do poniesienia nawet największych ofiar. Wzywa nas nasz Pan do radykalnych rezygnacji, a to wszystko z miłości bliźniego. A skoro tak, to tym mocniej brzmią te słowa, w których jasno nam daje do zrozumienia, że żadna ludzka miłość, choć wzywa nas do wielkiej miłości wobec bliźnich, to nawet ta wielka miłość, ona nie może być czymś większym niż ta miłość, którą mamy żywić do Niego. Mówi wszakże, kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. To jest trudne, ale wiemy, każdy z nas wie, ty wiesz to z doświadczenia, że nie ma takich spraw w życiu, które byłyby i ważne, i piękne, a zarazem nie wiązałyby się z ofiarą. Po prostu nie ma takich rzeczy w tym życiu, bo żeby coś było piękne, to musi być naznaczone miłością, a na miłości jest wyryty krzyż. Ta trudna nowina jest zarazem Ewangelią, czyli dobrą nowiną. Mówił kiedyś Jan Paweł II do młodych z okna na Franciszkańskiej 3. To takie znane jego słowa. Pamiętam, że kiedy byłem młody, tak jak wy, i czytałem Ewangelię, to dla mnie najsilniejszym argumentem za prawdziwością tego, co czytam, było to, że tam nie ma żadnej taniej obietnicy. Życie chrześcijańskie potraktowane na serio to naprawdę nie przelewki. A jeśli ktoś szuka chrześcijaństwa w wersji light, takiego, że naprawdę chcę być blisko Jezusa, ale tak jakoś, żeby to nie wymagało rezygnacji z niczego znaczącego, kto szuka tej drogi, ten się rozczaruje. Albo się nie rozczaruje, ale tylko dlatego się nie rozczaruje, że cały czas będzie samego siebie okłamywał.
Jest w katechizmie Kościoła katolickiego takie piękne zdanie, przed laty mnie zafascynowało. Powinniśmy badać nasze sumienie, wpatrując się w krzyż Pana. Możemy powiedzieć, że krzyż jest rylcem, którym chce nasz Pan wypisać słowa prawdy w głębi naszych sumień. Pomyślmy o tym. Jest tak zapewne, że w większości jak tu jesteśmy, to jesteśmy dość mocno zapracowani. Tak pewnie jest. Ale spojrzenie na krzyż, kształtowanie naszych sumień przy wpatrywaniu się w krzyż Pana, ono wybija nas z jakiejś pułapki samozadowolenia. Mam na myśli to, że może mówisz sobie czasem, że daję z siebie wszystko, ale spójrz proszę na krzyż i skonfrontuj się z pytaniem, czy rzeczywiście tak jest. Czy może raczej miłość Chrystusa przynagla cię do czegoś większego, większego niż dotychczas. Może do dawania większej jałmużny, może do poświęcania większej ilości czasu dzieciom, może do bardziej wytężonej modlitwy, może do, z drugiej strony, może do uznania wbrew własnej pysze, że już po prostu fizycznie więcej nie dasz rady i resztę masz zostawić Jemu. Powinniśmy badać nasze sumienie, wpatrując się w krzyż Pana. Pobądźmy w Wielkim Tygodniu z tym pouczeniem. Ty z nim pobądź. Tym zaproszeniem zakończę, bez jakiejś kropki nad i, bez podsumowania, bez puenty. Niech Ci Chrystus to wszystko dokończy. Niech krzyżem Ci puentę na sercu wypisze.